Mówcie, kiedy flash rzucać.
Dawaj.
Gotowi?
Tak.
Poszedł.
Wiem.
Kurwa, dwóch jest przy budowli.
Jeszcze raz to samo?
Tak. Ale on nie wchodzi ten flash ogółem, bo ten na górze normalnie napierdalał w nas.
Dobra, kurwa, nie wszedł mi, ale teraz wejdzie.
A! <laughs> A my na pewniaka wchodzimy, kurwa.
Nie, ale pomogło, pomogło.
To ten dźwięk ich wystraszył.
Mieliśmy morale, że a, no fajnie, udało się.
A jesteśmy mocni, nic nie widzę.
Tak się śmiałem na tym dachu. Ale teraz wejdzie.
A few moments later.
Jezu.
Czekajcie, zaraz zafleszuję. Już wiem jak. Daj mi chwilę.
Nice.
Rzucam flesza.
Dobra.
No chodźcie.
Wszedł.
Flash na dwornika.
Ej, ale ten flash co...
Nie mogę zajebać.
Poczekaj, ten flash co wybucha, nie? Damian? To on... Co ludzie są na górze, to oni nie dostają tego flasha, tak?
Bo teraz znowu nie wszedł.
Ja pierdolę!
Teraz nie wszedł, kurwa.
Kurwa, znowu wychodzę, a koleś normalnie napierdala.
To ja poszłam na plecy.
Dobra, jeszcze raz. Ale powiedz, jak będziesz gotowy.
Nie, ja nie chcę.
Nie.
Lepiej rzuć Livio.
Ja nie chcę, kurwa.
On jeszcze raz.
Powiedz.
Wjeżdżaj z buta, kurwa, co się czaisz. <laughs> Ale oplułem monitor, kurwa. Pełny ryj paluszków, kurwa mać, nie. Trzy głowy strzelam. Trzema nabojami. Kurwa. Pierwsza.
Nice.
Druga.
Co?
Aj.
Kurde, blisko było.
Chuj w dupę, kurwa.
Chodź, chodź, chodź.
Nie bijta się, na dół, na dół.
Chodź, weźcie pakę, niebieski paka! Kapi paka!
No to czemu wyrzucacie? No to się ja
No nie wiem, kto ją wyrzucił.
Ja umarłem, kurwa.
Na schodkach jest Magda.
Góra, drabina.
Magda na schodach tu teraz jak będziesz szła. Czoło.
Obity, Feniks, wchodzi ci. Feniks!
Toż... Kobieto, daj kurwa grać.
Bo to 1 na 1 został, to mówię, że Feniks.
Zresztą pizdę.
A ty plecami do niego.
<laughs> Drzesz tą pizdę.
No bo kurwa głuchy, mówię mu info, zamiast się odwrócić, mówi jebać,
No
Może nie
bo miał
dobra, no.
wiedział, że został ostatni.
81 mniej. No dlatego mu mówię info.
Gramy, gramy, 11-9.